Lubią to miejsce.
Yy, dobra. Wstań. Zbadaj koło.
Do tego koła była przybita Sabrina.
Yy, stopień spalenia.
Coś ochroniło koło przed płomieniami. Jest niemal nienaruszone.
Ozo! Świeże ślady?
Mmm, świeże drzazgi i dziury. Ktoś niedawno wyrywał gwoździe z koła.
Podnieść gwóźdź.
Na wszelki wypadek wezmę jeden.
Dobra.
Odtworzenie okoliczności egzekucji powinno umożliwić mi przywołanie ducha Sabriny i zmuszenie go do zdjęcia klątwy. Draugiry i mgła zostaną, ale przynajmniej król będzie bezpieczny. Muszę ustalić, co tu się wydarzyło. Znaleźć świadków egzekucji. Dowiedzieć się, jak zginęła Sabrina. Wówczas będę mógł uwolnić Henselta od klątwy. Mam dwa tropy. Kult Sabriny i tajemniczego złodzieja gwoździ, odpornego na aurę tego miejsca. Pora popytać żołnierzy.
Okej, okay, zapytajmy tych żołnierzy.
Pooglądałeś, pomacałeś. Chyba już wystarczy, co? Zabierajmy się stąd!
Wy zapaliliście świecę?
Wy zapaliliście te świece?
My.
Co cię to obchodzi?
To jakiś ołtarz?
Palicie je dla Sabriny?
Uważasz, że to głupie? Po co palić świece w takim miejscu, tak? Wszystkie niedowiarki tak mówią.
Czuję ich wzrok. Jesteśmy obserwowani. Nie wyjdziemy z tego żywi. Zachciało mi się gusła odprawiać.
Nie wierzysz natchnionemu? Nie musisz. Ale spróbować nie zaszkodzi, prawda?
To stary dureń! Przez niego się w to wpakowaliśmy!
Calm down. Kim jest natchniony?
Kim jest natchniony?
Od niego się to wszystko zaczęło. Opowiada o cudach, które dzieją się w tym kręgu.
Ja mu wierzę. Wiesz czemu? Mieszka głęboko w wąwozach, ale coś nad nim czuwa i chroni go przed tymi wszystkimi harpiami.
O, to jest ten koleś, co spotkaliśmy go wcześniej. Widzieliście egzekucję?
Widzieliście, jak palono czarodziejkę?
Trzy lata temu już służyliśmy pod Henseltem, ale tylko piąta kompania zabezpieczała stos.
Ponoć król nie chciał robić z tego widowiska. Niektórzy żołnierze nigdy tu nie byli, ale są tacy, którzy wchodzą do kręgu w poszukiwaniu szczątków.
Dla ciebie to tylko gusła, na których można zarobić. Depczesz popiół, by znaleźć stare gwoździe.
Jak ten ciężkostraj, który handluje pod karczmą.
Aha.
Pomyliłeś mnie z kimś.
Tak? To oddaj gwóźdź.
Zatrzymam go.
Zatrzymam go.
Zatrzymasz? Nie słyszałeś, co gadają? Przecież relikwie to fistek dla ludu.
Jak tu dosta... Jak się tu dostaliście?
Jak udało wam się uniknąć utopców?
Myślałem, że pisze, jak tu dotarliście.
Był z nami natchniony, przeprowadził nas, ale potem sobie poszedł.
Chodźmy stąd.
Nie podoba mi się tu.
Już myślałem, że zamierzasz tu nocować.
Znam lepsze miejsca. Chodźmy.
Paskudna okolica.
Chodźcie, chłopaki.
Pomyśleć, że biją się o tę ziemię od pokoleń.
Jak tylko wychodzę poza palisadę, ciarki mi chodzą po plecach.
O, topielce.
Może Zywik miał
Utopce.
Nigdy się nie nauczę.
Oh fuck, Jezu, jaki raping. Fuck off. Dobra. Co jeszcze dwa. Weźmiemy sobie na wszelki wypadek. Quen. Tam coś jeszcze jest? A tam, walić to. <laughs> Idziemy, chłopaki, stąd. Gdzie jest twój kolega? Idziesz? A będziecie, będziecie mieli przerąbane u Zywika.
Siedliska utopców to nie najlepsze miejsce na piknik.
O!
Zaraza! Gdyby nie ty, pożarłyby nas.
No i dobrze by było.
Zawdzięczamy ci życie, Wiedźminie. Sywik nie może nas przyłapać.
Nie rób gacie. Sabrina ochroniła nas przed...
Dobra. Yy, idziemy odebrać nagrodę od Zywika.
Dziwnie się w życiu układa.
Ojej.
Kilka lat temu byłem czarny.
Ziewnąłem se.
No przecież wczoraj ją tu widziałem.
Okej. Zywik! Where are you?
Mam dosyć tego przeklętego miejsca. Krwawej komety, standardowych monet
A ty skąd się to wziąłeś?
Dobra, gdzie jest Zywik?
i tej chędożonej mgły.
Tam jest Zywik.
Póki płacą żołd, póty mogę wypić.
Strach trochę przeciw świętej ruszać.
Co on tutaj jest?
Nasłuchałeś się wrażej propagandy.
A jeśli ona naprawdę namaszczona przez bogów dziewica?
Niech cię głowa nie boli.
Gdzie on jest? O, jest Zywik.
Wiedźmin wszystkiemu zaradzi.
Yo.
Czego chcesz, Wiedźminie?
O kurde. Yy, musicie uwielbiać Henselta.
Widać, że kochacie waszego króla.
Jest jak ojciec. Podejdzie, pogada, po ryju poklepie, imiona pamięta, ale niełatwo sobie na to zasłużyć. Trzeba się w boju wykazać. Mogę się pochwalić, żem już trzykrotnie był wyróżniony.
To wielki zaszczyt dla tak skromnego żołnierza.
Ostatnio raz było, jakeśmy to już szli. Chłopek zatruł swoją studnię. Kilku zmarło, wielu chorowało. Pacyfikowałem tę wioskę. Król był zadowolony, bo pokazówka była taka, że nawet nasi się bali i dwa dni było bez burt. Podszedł do mnie, walnął mnie przyjaźnie w brzuch, zaśmiał się i powiedział: Niezły z ciebie skurwiel! Gdybyś nie urodził się na świńskim gnoju, byłbyś pewnie królem! Taki on już jest. Ludzki, potrafi okazać serce.
A za?
Znalazłem zaginionych żołnierzy.
Żołnierze, których szukałeś, utknęli w kręgu Sabriny.
Zafajdane durnie, guseł im się zachciewa. Będą szorować latryny do odwołania. A tobie dziękuję, żeś się o nich zatroszczył. Oto twoje wynagrodzenie.
Nie bądź dla nich zbyt surowy, stary. Słyszałeś o natchnionym?
Ponoć poza obozem żyje człowiek, którego nazywają Natchnionym. Spotkałeś go?
Żołnierze o nim gadają, ja nie miałem okazji. Jeśli go kiedyś zobaczę, pożałuję, że mącił moim ludziom wełbach tymi zabobonami.
Za babonami? Byłeś przy paleniu Sabryny?
Widziałeś egzekucję Sabriny?
Na miejsce wysłano tylko piątą kompanię, a żałuję, bo z chęcią zobaczyłbym, jak zdycha, należało jej się. To, co zrobiła chłopakom. No, oglądałem się w życiu potworności, uwierz mi. Mój brat zginął podczas puczu w Rinde. Jakiś mag zagotował mu krew w żyłach. Widziałem też żołnierza, który gwałcił martwą elfkę.
Po co?
Ale to, co zrobiła ta wiedźma... Ludzie stopili się tam jak ołowiane figurki, Wiedźminie. Czegoś takiego nie da się zapomnieć.
Yy, znasz handlarza relikwiami?
Pod kantyną jakiś żołnierz handluje śmieciami, które zostały po egzekucji Sabriny.
Pro?
Wiem, typek od zaopatrzenia. Ten jego interesik mąci w głowie żołnierzom. Nagle wszyscy uwierzyli, że drzazga w kieszeni ocali ich na polu bitwy, cholerni durnie.
Po prostu się boją.
Po tym, co wydarzyło się tu trzy lata temu, nie dziwię się. Są przerażeni.
Powiem ci jedno, Wiedźminie. W bitwie mogę liczyć na swoją tarczę i zbroję i na towarzyszy, jeśli jeszcze żyją. Wielu z tych chłopaków zginie pod Vergen. Nawet jeśli będą mieli kieszenie wypchane mistycznymi drzazgami po srebrnika za sztukę. Chcę, żeby się bali. Kiedy zagrzmi stal, mają być czujni psia krew.
O!
Jeśli będą szli tempo do przodu, dufni w swoje zardzewiałe gwoździe i popiół, zostaną bez szans.
Ciekawi mnie bitwa o Verden.
Brałeś udział w bitwie?
Ano brałem i nie chcę do tego wracać.
Tam na polu duchy poległych w bitwie toczą walkę. Zabijają się i zmieniają w draugiry. Edirnczycy, Kaedweńczycy, twoi kumple też. Chcę im pomóc, ale muszę się dowiedzieć, jak przebiegała bitwa.
Ech, zaraza. Słuchaj, bój rozpoczął się po południu. Bura szła w pierwszym natarciu. Wpadliśmy w pułapkę, odcięli nas od głównych sił i zdziesiątkowali.
O nie!
Pieprzeni zwiadowcy i Sabrina Glevissig, która miała sądować pole walki. W tym czasie bitwa trwała już w najlepsze. Wszędzie tam, gdzie widzisz te przeklęte bruzdy. Wszędzie tam walczyli ludzie.
Edirnskie linie chwiały się parę razy, ale nie mogliśmy ich złamać. Wszystko przez Seltkirka. Tak, my mieliśmy domokrążce, oni mieli Seltkirka z Gulety. Rycerza bez skazy.
Domokrążce?
Pierwszy miecz Aedirn pojawiał się wszędzie tam, gdzie nasi przeważali i odwracał przebieg bitwy. Wtedy do boju ruszył sam Vandergrift. Spotkali się z Seltkirkiem w samym środku pola bitwy. To było starcie tytanów. W końcu domokrążca zasiekł Seltkirka, rozerżnął rycerzyka od jajec pod ziemię. A wtedy z nieba spadła śmierć. W powietrzu latały kawały rozpalonej ziemi.
Mhm.
Cała dolina stała w ogniu. Przeklęta magia przeklętej wiedźmy. Zawdzięczam życie kapłanowi Krestowi, naszemu kapelanowi. Wyprowadził mnie z bitwy i wrócił po innych chłopców. Miał medalion chroniący przed ogniem. Wyprowadzał wszystkich. Edirnczyków też. W końcu i jego dopadły płomienie.
No dobra, ym... Tu, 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 tu. Służyłeś w Burej Chorągwi?
Służyłeś w Burej Chorągwi.
A jakże? Henselt nie miał lepszych wojaków i nie będzie miał. Gdyby nie my, pod Brenną nie byłoby zwycięstwa.
Nie widziałem w obozie tego oddziału.
I nie zobaczysz. Nie ma już chorągwi. Chorąży Eckhart Hennes i po raz ostatni poniósł sztandar do boju.
Magia Glevissig?
Gorzej! Edirńska piechota psie krwie. Bura chorągiew, duma Kaedwen straciła swój sztandar i prawie wszystkich ludzi. Domokrążca, gdy nas odcięli, nie wysłał posiłków, sukinsyn. Bura ma się utrzymać, Bura bywała już w gorszym gównie, Bura da sobie radę. Siedmiu Edirńczyków na każdego z nas. Nie daliśmy kurwa rady. Dwustu chłopa poszło w bój, wróciło niecałe siedemdziesiątek. Ale na tym się nie skończyło. Do dziś przeżyło zaledwie kilkunastu. Chłopcy nie dawali sobie rady.
Oho.
Samobójstwa, woda ognista, fistech. Kilku poszło grabić na gościńce. Skończyli na szafotach lub w przydrożnym rowie. Wspomnienia też potrafią zabijać, a żołnierz nie wie, jak się przed nimi bronić.
Muszę znaleźć ten sztandar.
No, wódką!
Ponoć spoczywa w katakumbach pod Vergen razem z kamratami. Jeżeli tam pójdziesz, dam ci mój bobrzy kołpak. Tam jego miejsce.
Dzięki, Zywik. Dzięki. Mm. Mm, jak doszło do bitwy?
Pamiętasz, co było przed bitwą?
Sforsowaliśmy Pontar trzeciego dnia po przesileniu jesiennym. Edirnczycy już na nas czekali. Rozwinęli długą linię pod tamtymi wzgórzami. Pamiętam proporcje Vengerbergu, Aldersbergu, Gulety, rycerstwo, pancerna piechota, chłopi i wergeński hufiec krasnoludzki. Wszyscy poza królem. Było ich ponad pięć tysięcy.
A kurde.
Generał Vandergrift, głównodowodzący wojsk Kaedwen, miał niecałe cztery.
W tym elitarne niedźwiedzie łby, pancernych z Ard Carraigh i osławione białe lisy z północy. Poza tym byliśmy my, Bura Chorągiew, weterani spod Brenny, znienawidzeni przez Aedirnczyków bardziej niż morowa zaraza.
Aha.
Ale przede wszystkim mieliśmy Vandergrifta domokrążcę. Może i był z niego kawał skurwysyna, ale na wojnie to on znał się jak nikt.
E, no dobra, mm, dzięki Zbig, pomogłeś mi.
Dzięki, Zywik.
Bywaj.
Będę uważał na ogień. Bywaj.
Dobra, jakie mam teraz zadanie? Chcę iść do tego tutaj kolesia. Udaj się do natchnienia lub do sprzedawcy relikwii, to to zrobimy zaraz. Co mam jeszcze? Rozmawiaj z Jaskiem Desmoltem. To też pewnie zaraz zrobimy. Spalam próbę w obozie. To na końcu zrobimy. Zrobimy te dwa. I wtedy zrobimy tamto.
Głupi! Uwierzyłbyś mu i wtedy, jakby ci powiedział, że to piszczel Sabriny.
Relikwie, świętości, wszelkiego dobra zbiory o wielkiej wartości.
Wierzysz w moc przedmiotów, które sprzedajesz? Nie. Znalazłem odciski butów w popiele.
W miejscu kaźni Sabriny znalazłem odciski butów. Wiesz coś o nich?
Skąd mogę wiedzieć? Ty się